Witam serdecznie, witam Ciebie, Andrzeju, serdecznie. Dziękuję, że przyjąłeś zaproszenie i przyjechałeś do mnie do Szwajcarii. Miło mi jest Ciebie ponownie spotkać. Płyniemy sobie stateczkiem po Lucernie, wokół miejscowości blisko Lucerny. Byliśmy w Weggis. Teraz wracamy do Lucerny. Wczoraj byliśmy w Zurichu, jak również w innych miastach, w innych miejscach, w górze i na dole. Na jeziorze i na górze. Także
Czyli kraj najwięcej wody chyba tutaj.
tak, to jest kraina pięknych jezior, jak również kraina pięknych gór, Alp i nie tylko, i kraina pięknych, pięknych lasów i pełnej zieleni.
Wczoraj mnie urzekło to, jak byliśmy w Zurychu. Widzę tyle takich znaków, wiesz, ja bym powiedział, jak ezoterycznych na budynkach jest, demonicznych, takich wręcz, no, które bym powiedział, że są no, trochę nie szokujące, ale straszące. Jak Baby Jagi, no straszą one, co?
Tak, muszę powiedzieć, że w Szwajcarii można znaleźć bardzo dużo symboli masońskich, ale i nie tylko. To są symbole satanistyczne. Wiele symboli, które można spotkać na budynkach, w kościołach, na teatrach, na rzeźby wszelkiego rodzaju postumenty, mają cechy satanistyczne, okultystyczne, masońskie. Jest to uderzające, ponieważ praktycznie nie ma miejsca w wielu miastach i wielu miejscach, gdzie nie znalazłoby się tego typu symboli. To daje dużo do zastanowienia. Czyj to jest kraj, dla kogo ten kraj, co to oznacza w tym kraju. Kraj piękny, bogaty, widocznie ci możni tego świata tutaj sobie zrobili siedzibę, ponieważ jest tu pięknie, wygodnie, jak i również bliskość wszędzie, do Watykanu, jak i do innych miejsc, gdzie można by było komunikować się i przekazywać sobie pewne informacje.
Mhm. Czyli to jest kraj, jak kiedyś mówiliśmy, templariuszy.
Tak, to jest kraj templariuszy, koło Lozanny, na takim wzgórzu w Starym Zamku jest najstarszy zakon syjonistyczny.
o który w tej chwili też również toczy się, że tak powiem, rozgrywają się pewne gierki, aby dogadać się bądź no, dojść do porozumienia, jak ja to mówię, z tymi, którzy fundują dzisiaj nam to, co mamy. A mamy wiele. I na niebie, i na ziemi, i pod ziemią.
Aha, na niebie, to właśnie chciałem porozmawiać. Ale teraz chciałem zapytać, bo jesteśmy na statku i zauważyłem, duża dyskryminacja jest tych ludzi, bo jednak to bogactwo oni pokazują bardzo wyraźnie. Na przykład jesteśmy na statku i widzę, cała góra jest pierwsza klasa na statku, a na dole jest jakby druga klasa siedząca.
Tak.
A w pociągu jechaliśmy chyba pół na pół, połowę pierwsza klasa i druga klasa. Czy oni uważają się za takich wyróżnionych, bogatych? No jeżeli korzystają z tej komunikacji, to niech korzystają tak, jak zwykli ludzie korzystają.
Jest
Czy nie jest tak?
tak, tutaj już toczyły się debaty, dyskusje, referenda na temat jakby zlikwidowania tego podziału na tych lepszych, na gorszych, na pierwszą i na drugą klasę, bo faktem jest, że w komunikacji w pociągach szczególnie te wagony z pierwszą klasą praktycznie są puste. Tam są pojedyncze osoby, a tych wagonów w tych składach jest rzeczywiście niejednokrotnie prawie 40%, a czasami pół na pół. I jest to jakby wożenie powietrza, a my jako podatnicy tutaj mieszkający w Szwajcarii płacimy za to, bo to przecież idzie w koszty. Tak samo jest na statkach. Są statki, gdzie jest to też podział na tą pierwszą i na tą drugą klasę, za dużą dopłatą, muszę powiedzieć. Mnie to osobiście przestało przeszkadzać, bo ja na to nie zwracam uwagi. Ja staram się jakby stworzyć swój własny komfort podróży. Jeżeli coś mi nie pasuje albo przeszkadza sposób jakiś zarządzania bądź zasady, to po prostu nie korzystam z tego, omijam to szerokim łukiem.
No w porządku.
Szwajcaria była, jest i myślę, że jeszcze długo pozostanie takim krajem, która lubi być klasyfikowana na lepszych i na gorszych, na panów i na niewolników, bo trzeba powiedzieć, że niewolnictwo też było w Szwajcarii i to jeszcze nie tak dawno, bo na początku wieku XX, bo to nawet do II wojny światowej był handel niewolnikami, także no z czegoś to się wywodzi, tak? Podział 1-2, tak?
Staram się tego unikać, natomiast nie mam na to wpływu. Ponownie myślę, że będą znowu toczyły się debaty na ten temat, bo ludzie również zauważają, że jest to bezsens, kiedy inni tłoczą się, a inne miejsca stoją puste, niewykorzystane, a de facto płacimy my wszyscy za to.
No tak, ale dobrze mówiliśmy o dyskryminacji kobiet, bo to też jest widać tą dyskryminację. Nie mają pełnych praw kobiet tutaj.
To znaczy teoretycznie kobiety mają, one tak naprawdę prawa kobiety nabyły, prawa kobiety nabyły dopiero w XX wieku.
Jakie?
Ostatnie kantony nadały prawa kobietom w latach 80.
No proszę bardzo.
Jest to bardzo krótki czas, muszę powiedzieć. Teoretycznie w konstytucji niby kobiety mają prawa, ale tak de facto dalej są w dalszym ciągu dyskryminowane. Bogaty kraj, który ma bardzo krótki urlop macierzyński, bo tylko 16 tygodni. Kobieta jak chce wrócić do pracy, to niestety, ale te grupy żłobkowe, bo nie ma takich typowych żłobków jak w innych krajach, grupy żłobkowe są bardzo drogie. Właściwie kobieta, gdy wróci do pracy, to pracuje na żłobek, na tą grupę żłobkową dla dziecka. Tutaj rodziny nie mają takiego wsparcia jak w innych krajach. Urlop jest krótki de facto, 20 czy 26 dni. Czas pracy tygodniowy 42 godziny.
No proszę.
Jest to kraj bogaty o najdłuższym okresie czasu pracy, najkrótszym urlopie i w tej chwili toczą się boje o to, żeby urlop macierzyński był równie podzielony dla matki i ojca tego dziecka, żeby mogli wspólnie w tym pierwszym okresie najważniejszym wspólnie wychowywać się i pokonywać te trudy macierzyństwa. Zobaczymy, bo będzie referendum, jak ono wyjdzie, to zobaczymy. Szwajcaria wbrew pozorom jest to kraj, który niechętny jest zmianom, mimo że narzekają, że są bardzo psychicznie obciążeni takim systemem funkcjonowania, to nie godzą się na to, by sobie ulżyć. Jest to takie kuriozum, jeśli chodzi o inne kraje.
Zatrzymamy teraz. Właśnie. Proszę. Ja bym był na jej miejscu, bym wrócił z powrotem.
Ja bym wrócił, no to, ale to tacy oni są.
No właśnie, stanie będzie patrzeć się. Zaczynamy dalej.
Także no, Szwajcaria taka jest. Ja już się przyzwyczaiłam do tych zasad, bo one wiele tych rzeczy, tych reguł mnie nie dotyczą. Ja robię swoje, staram się wykorzystywać ten czas.
No nie no, każdy ma swoje robi.
Tak.
W więzieniu ludzie też swoje robią i nie starają się myśleć, co tam dostosować się do wyroków, jakim istnieją.
Tak.
My jesteśmy tu na ziemi po to, żeby przeżyć, doświadczyć w miarę możliwości wszystkiego, ale Co zauważyłem, że tu raczej panowie w sukienkach rządzą. Czy to nie ci templariusze, którzy przyjechali z krzyżami takimi i bagnetami na tą ziemię?
Być może tak, jak widziałeś na tym moście słynnym w Lucernie, te obrazy, które przedstawiają historię jakby Lucerny, historię Szwajcarii, to dużo pokazuje i daje do myślenia, co się tutaj działo i w jaki sposób ta Szwajcaria dochodziła do tego bogactwa.
Ten drewniany most.
No i jest, ta Szwajcaria nie jest taka, jak ją nam prezentują i jak ją starają się przedstawić. Myślę, że jakby się tak zagłębić, to jeszcze wiele większych takich smaczków znalazłoby się w historii Szwajcarii, a nawet i w tym czasie współczesnym.
Ja, będąc w Zurychu, te budynki mnie przerażały.
Tak.
I myślę, czy te płaskorzeźby, które są pokazane tych potężnych ludzi, na tych i o tych twarzach takich demonicznych, z rogami i tak dalej, ci ludzie, to coś jakby, no nie Egipt to jest, raczej to jest taki, wiesz, pokazane skąd to, tak jak portrety są, czyli czy to tutaj nie żyła jakaś cywilizacja inna, która gdzieś tam wam weszła pod ziemię, czy nie uważasz, że tu, bo tu dużo kanałów jest podziemnych i zauważyłem nawet na ulicach ludzi jakieś hybrydy takie, moim zdaniem to ludzie o twarzach, innych twarzach, jak zwyczajni ludzie.
Aha. Dla mnie to jest tak.
Oczy takie przerażające, diaboliczne. I czy tutaj nie macie w podziemiach jakichś kanałów, gdzie mówimy o reptylianach? Czy to nie jest kraj tych demonicznych ludzi?
Myślę, że tak. Wiesz co, Andrzej, myślę, że tak, dlatego że ja wiele rzeczy już takich zaobserwowałam, o których mówi się jakby nie w tym oficjalnych przekazach, w tych oficjalnym medialnym przekazie, w świecie medialnym, ale to, co mówią, że tak powiem, w drugim obiegu, tak? Ja zaobserwowałam też bardzo dużo ludzi dziwnie zachowujących się, jak również mających dziwne oczy i dziwną posturę.
To przerażające oczy, tak
Te oczy takie charakterystyczne dla reptylian czy dla innych ras, hybryd. Wczoraj nawet zwróciłam uwagę, że w tramwaju mieliśmy taką jedną osobę, która Właśnie wskazywałaby na to, że nie jest typową istotą rasą ludzką.
Dla mnie to hybryda była człowieka.
Tak. Ty mówisz, że widziałeś, że bardzo dużo tych rzeźb, czy tych
Płaskorzeźb.
płaskorzeźb, czy figur, które zauważyłeś w Zurychu, mnie to przedstawia, bardziej przypomina Cesarstwo Rzymskie, że tutaj jakby bardzo panowało i duży wpływ miało Cesarstwo Rzymskie. Że bardzo dużo, dużo takich właśnie elementów Cesarstwa Rzymskiego jest właśnie na tych rzeźbach, na tych postumentach ozdobień, zdobień hoteli, teatrów, banków i tym podobne.
No i chodzi o
Jak również rzeźby w mieście, posągi wskazują na to, że tutaj jakby było mocno zagnieżdżone, usadowione Cesarstwo Rzymskie.
Ale dzisiaj będą w Zurychu, widziałem na budynkach, bo to są potężne budynki, gdzie ja bym powiedział dla wielkoludów budowane, bo to nie jest dla nas wzrost, bo też nie jestem wzrostu tego, ale na tych budynkach cały czas widzę te takie kule i anteny, takie jak u nas na kościołach są.
Tak. Aha.
Czy to nie są te przekaźniki energii elektrycznej, która kiedyś była tutaj?
Tak, to jeszcze przecież do II wojny światowej w wielu państwach korzystaliśmy z tak zwanej darmowej energii zdrowej.
Ono bardzo dużo zostało.
To była ta energia. Do II wojny światowej mieliśmy bardziej cywilizowany i bardziej, że tak powiem, świat techniczny cywilizowany niż teraz, tak? Chociażby z auta, które były, poruszały się elektryczne, które były w stanie, tak, ponad 1000 kilometrów przejechać na jednym akumulatorze, tak?
Elektryczne były kiedyś. Przed Teslą były elektryczne.
Akumulatory były jakby dożywotnie, wystarczyło je tylko naładować i dalej się korzystało z nich.
Ale w 1800 latach 1700 były elektryczne podobno i tu macie tramwaje też elektryczne z tamtego czasu.
Tak. Tak, w Paryżu jeszcze są miejsca, można zobaczyć, gdzie były szyny, tak zwane tramwaje trzyszynowe, czyli na tak zwanych poduszkach magnetycznych poruszały się. To są naprawdę zaawansowane technologie, były zaawansowane technologie techniki.
Były 200 lat temu, 300.
200 lat temu, tak. Także ja myślę, że tu w Szwajcarii można będzie, jakby tak się zagłębił i popatrzył, to na pewno znalazłby tą cywilizację, która była bardziej rozwinięta, o tak powiem.
To została resztka tego w Szwajcarii.
O właśnie. Ta cywilizacja była bardziej rozwinięta niż teraz, więc To, że nam się dzisiaj proponuje jakieś auta elektryczne, które są w stanie ledwo 400 kilometrów przejechać i często są wadliwe, bardzo się psują, bardzo są niebezpieczne, bo ulegają awariom i się palą, to dla mnie to jest żadna cywilizacja.
No, a tam,
Są zapiski też, że były pojazdy, które poruszały się ponad ziemią już w tamtych czasach. Tu też są czasami, można spotkać obrazy, malowidła, które jakby to przedstawiały, więc jakby się tak zagłębić w te malowidła, co nam chcą artyści przekazać, ja myślę, że oni nam przekazują ten świat, który tak de facto istniał, prawdziwy świat.
czyli ta historia gdzieś została zafałszowana. I to, co u nas polikwidowali te anteny takie odbiorcze tej energii na kościołach i na takich zamkach, no to tutaj pozostało to.
Muszę powiedzieć, że w wielu państwach poniszczono budynki, zniszczono tą cywilizację pierwotną, która była przepiękna, tak? Te budowle były cudowne, one były naprawdę, to były dzieła sztuki budowane dla ludzi. Dzisiaj niech mi ktoś powie, w jaki sposób 300 czy 400 lat temu można było taką katedrę z piaskowca, z takich wielkich płyt wybudować. Jakimi technikami to było budowane?
To człowiek trudno.
Rzeźby, czy te ozdobienia tych budynków na zewnątrz. To przecież to wymagało naprawdę majstersztyku i wymagało technologii przede wszystkim. Wielkich, rozbudowanych, rozwiniętych technologii. I tak jak mówi się o Tartarii, Tartaria tak naprawdę została zniszczona. Zaraz po II wojnie i przed II wojną światową ten świat, gdzie był to najpiękniejszy świat, został zniszczony. I też został zniszczony specjalną techniką, żeby nie można było jego odtworzyć. Fotografie, stare fotografie, archiwa nam o tym, tak, nam o tym mówią doskonale, nam to przekazują.
Książki
Także Szwajcaria jest tym przykładem, że na pewno istniał bardziej cywilizowany świat, bardziej rozwinięty i tu jest bardzo dużo takich miejsc, zapisów.
no pozostałości jest, że ten świat jednak 300 lat temu był no, aktualny.
Tak, tak. Jak również był to świat demoniczny, który był kierowany i gdzieś współgrał z innymi cywilizacjami, bo też w tych różnych rzeźbach, w tych różnych zapisach, w tych różnych malowidłach jest to ukazane. Jest to ukazane.
Czyli nie był ten świat jak my na dinozaurów kiedyś, to jednak to jest sfałszowana
Świat dinozaurów, dinozaury też były, ale to były zwierzęta tak zwane domowe.
domowe, tak?
Tak.
Te drzewa, które my mamy, to są krzaczki. To były olbrzymie drzewa, to były olbrzymie zwierzęta, byli olbrzymi ludzie.
Czyli jak były dinozaury, to czyli były olbrzymi mieszkali na ziemi.
I stąd te wielkie budynki. Tak, i stąd te budynki z olbrzymimi wejściami, czyli tymi bramami, dostosowane do wielkości tych ludzi.
Nie, bo tu chodzi o to, że w Szwajcarii to pozostało dalej. W innych tych miejscach zostało to polikwidowane. I trochę pokrytykowaliśmy od Szwajcarii i mówiliśmy tutaj pozytywne rzeczy.
Tak, Szwajcaria ma swoje te ciemne strony, jak i te jasne strony.
Także jest u nich.
Ma swoją ciemną historię, nie mówmy, że ma tylko piękną, że jest tylko neutralna, bo jej bogactwo jest zdobyte niestety ze współpracy z innymi krajami, handlu bronią, handlu różnymi innymi minerałami.
Geschätzte Gäste, meine Damen und wir danken Ihnen
Do Lucerny dojeżdżamy,
Tak, już
recht
to ja
dopływamy,
herzlich für Ihren
żegnamy
więc żegnamy
Besuch und
Państwa.
Państwa.
Dziękuję.
wünschen noch eine gute Weiterreise.
Do następnego odcinka.